Cześć, nazywam się Joanna. Wing Tsun już trenuję od ponad 5 lat w sopockiej sekcji. No i śmiało mogę powiedzieć, że jest to moja pasja, jest to mój konik, jest to coś, co po prostu kocham robić. No i nie wyobrażam sobie teraz życia bez tego. Wing Tsun to nie tylko sztuka walki, ale to są też przyjaźnie zawarte na sali oraz wsparcie, jakie dostajemy od mistrzów. Taki ciężki i <clears throat> regularny trening uczy nas wytrzymałości, dyscypliny, cierpliwości, pokory, szacunku oraz przede wszystkim pokonywania trudności, co z pewnością pomaga mi w życiu codziennym. No i dzięki temu mogę stwierdzić, że jestem lepszym człowiekiem. No a ogólnie dla mnie Wing Tsun to jest taki skarb, który dostajemy od naszych mistrzów i który z pewnością powinniśmy pielęgnować, ponieważ jest to tylko nasze, jest to nasza taka wartość, coś, co możemy przekazać dalej. Także ćwiczmy, dzielmy się swoim skarbem, no a na pewno ten skarb zyska na wartości. Trzymajcie się, cześć!